Zapytaliśmy mieszkańców Okrzei o to, co myślą na temat bałaganu związanego z budową.
To jest okropnie wprost. Jazda taka tych samochodów tam i z powrotem. Wie pani, no ja nie wiem. Bałagan, że nie wiem, okropny.
A ulica, jak te dziury?
No dziury ja samochodem nie jeżdżę, ale dziury są. Tam przy, przy przejeździe są połatane dziury.
A jak pani chce się dostać do miasta, to którędy?
To znaczy przez most na piechotę, kładką.
Samochodem pani się na szczęście nie porusza.
Nie, nie poruszam się.
Jest utrudnienie, wiadomo. Ja to rowerem to nie mam problemu, ale no to jeżdżę przez tamten przejazd.
A jak chce pani do miasta? Czyli przez te dziury
Przez te dziury. Jakoś sobie radzimy.
trzeba przetrwać.
Trzeba przetrwać, nie ma letko. Ten kurz, ten, ten bałaganisko taki, że wyjść nie można na dwór z chałupy.
Ale wytrzymacie.
Wytrzyma się na pewno.
E, jeździ pan do miasta rowerem?
No rowerem, tak.
I którędy?
A przez kładeczkę.
I nosi ten rower pan?
No muszę. Nikt nie chce za mnie tego robić.
No, jeżeli coś mieć na ulicy, żeby coś było, to trzeba pozwolić sobie na bałagan.
Czyli nie przeszkadza panu to?
Nie.
Da pan radę, wytrzyma.
Na pewno.
A jak pan się dostaje do miasta?
I normalnie drogo.
Drogą, a później?
Nie jak to później kładka, yy, przejazd. Proszę pani, tylko żeby były takie trudności. Nie jest nieźle.
Co pan myśli na temat tego bałaganu, który się tutaj dzieje?
No proszę panią, no robota idzie. Ale tak jak oni to zorganizowali, to nie podoba mi się.
A co się panu nie podoba?
No bo jednocześnie robię, proszę panią, tu pracę na kolei, blokada, i jednocześnie robię tą kanalizację, proszę panią. Także widzi pani, co się robi, ile tu samochodów i tak dalej. I to nie jest tak, jak powinno być.
A jak być powinno?
No, proszę panią, jakaś kolejność, okresy czasu, wie pani, że najpierw to zrobione, później powinno się robić drugie rzeczy, no. Ale jak, o, to mówię pani, że jest bałagan, no.
Widzicie?
Lepiej to nie mówić na ten temat, co tutaj się dzieje. No to, to jest kataklizm. Przecież tutaj przejechać, no pół godziny.
To jest Krzyż Pański.
A mieszka pani tutaj na tej ulicy, czy gdzieś troszkę?
Blisko, w pobliżu, ale już mam dość tego wszystkiego.
Czyli codziennie pani tędy przejeżdża?
Oj, nie chce się codziennie praktycznie. To się robi o takie zakupy, żeby codziennie nie jeździć. Bo to jest, no widzi pani, jak ja wyglądam. Kawałek drogi przejechałam.
A ma pani kanalizację? Czy czeka pani na jeszcze?
No czekamy.
Jak...
Tyle, tyle czasu robią. No przecież tutaj jedna osoba robi, trzy się podpiera, przygląda się w górę. Można popatrzeć z dzień czasu przykładowo na tych pracowników, a oni mają dwanaście złotych na godzinę. Niestety pracę trzeba szanować i to nie wiadomo, kiedy to się skończy.
A jak już będzie kanalizacja, będzie pani zadowolona z tego?
No pewnie będzie smrodu więcej, no tak myślę, nie wiem.
Bo pan burmistrz tłumaczy, że najpierw trzeba zrobić kanalizację, a później zrobić ulicę.
Ale a ja uważam, że kanalizacja powinna być przed tą inwestycją zrobiona.
Czyli jeszcze wcześniej.
Jeszcze wcześniej. Po prostu kawałek, jeśli tam to całością mogło być wcześniej zrobione, robiona droga, kawałek zostawić, żeby później to wszystko połączyć. No przecież to pan burmistrz chyba nie był nigdy na budowie.
Jak pani dojeżdża? Jeździ pani do miasta?
Przez tory chodzę, bo mi tam jest bliżej.
Którędy?
Wtedy, co był wypadek.
O Jezu, kochany.
Chodzę, bo mi tam jest bliżej. Powiedziałam, że mandaty będę wysyłać do burmistrza. Nie na swoje nazwisko, bo nie podam, tylko do, od razu do pana Szóstka.
Bardzo źle, źle zorganizowane. Cały ten remont, ludzi utrudnion, ludzie mają utrudnione życie, no bo jak tutaj, ja specjalnie jadę rowerem, żeby zobaczyć tę drogę, czy będę mógł na Międzyrzec jechać. Tędy, czy trzeba dalej objeżdżać przez jakieś tam wioski.
Żeby samochodem się przedostać.
Tak, żeby samochodem się przedostać, to najpierw muszę rowerem przejechać, sprawdzić tę drogę i próbować, bo słyszałem, że bardzo źle tutaj jest.
E, Co pani myśli na temat tego bałaganu?
Co myślę, to jest tragedia normalnie. Nasze władze to nie zdają sobie sprawy, co robią, po co oni rządzą. W takiej sytuacji nas zostawić. Odcięci od świata jesteśmy normalnie.
Niestety, jak jest jakaś robota, to jest i bałagan. <laughs> Taka prawda jest. No ale no, fakt faktem, ta ulica już od dawna zaniedbana jest, no może ze względu na modernizację, to może i tę ulicę trochę coś poprawił później. Jak zrobił kanalizację, na pewno nam się tu będzie trochę lepiej żyło.